Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, mam dla was bardzo fajną o, rzecz, która u mnie się wydarzyła. Jest to coś dla mnie cudownego, dlatego chcę się z wami tym podzielić. Ktoś kiedyś mi zadał pytanie, e, jakiego jestem pochodzenia, bo mówię tak dziwnie, albo seplenie, albo cokolwiek innego. Ja to mam, wiecie, naprawdę ja się tym nie przejmuję. Napisałam, że jestem Rumunką, w połowie Czeszką, Ukrainką i nie wiadomo kim tam jeszcze. <laughs> Tak oczywiście dla beki. A to, słuchajcie, to jest bardzo piękny komplement dla mnie, naprawdę, ale to już to pomijając. Słuchajcie, w piątek śpiewałam sobie, była, będąc w łazience, wiadomo, biorąc prysznic, takie tam rzeczy swoje. Czasami tak jest, że śpiewacie pewne słowa i po prostu śpiewacie pewne pieśni, które wam przychodzą na myśl i otrzymujecie takie, wiecie, takie, no po prostu jakieś słowa, nie wiem, yy, na przykład Boże, przyjdź dzisiaj to i tamto, albo jakieś takie inne z piosenki, którą najbardziej uwielbiacie i słuchacie. A ja jak nigdy śpiewałam cały czas tylko Aleluja, Aleluja, Aleluja i tak, to oczywiście taka swoja melodyjka i takie, wiecie, Aleluja, Aleluja, Aleluja. I kiedy zaczęłam tutaj właśnie potem kolejnego dnia czytać Słowo Boże, by przygotowywać się na to, by powiedzieć wam mniej więcej o objawieniu, jak ja to widzę, jeżeli chodzi z mojego punktu widzenia, jak to wszystko jest tutaj hier-, jakby hier-, w hierarchii po kolei napisane, moim zdaniem, co się wydarzy po kolei. E, czytałam sobie tutaj Objawienie dziewiętnaście yy, i tam dalej, tak, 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 Wesele Baranka, tak? I było Aleluja, gdzie ja dzień wcześniej śpiewałam Aleluja. I słuchajcie, słowo Aleluja pojawia się w całym Nowym Przymierzu cztery razy. Tu po raz pierwszy pozostałe przypadki użycia tego słowa również mają miejsce w tym fragmencie. I teraz pochodzenie od dwóch hebrajskich słów. Tego Aleluja pochodzi od Hallelu, czyli chwalcie, i Jach, czyli Jahwe, lub Pan. Razem słowa te oznaczają chwalcie Pana. Mieszkańcy nieba łączą się w pieśni uwielbienia, bo Bóg osądził świat i pomścił tych, którzy doznali cierpienia z powodu wiary w Niego. Cieszą się także, bo Jezus Chrystus powraca na ziemię, by objąć na niej rządy. I normalnie, słuchajcie, dla mnie to było po prostu zszokowaniem, ponieważ ja chyba to pierwszy raz śpiewałam tak cały czas tylko Aleluja, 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 tak jakoś tak, wiecie, fajnie. Na drugi dzień właśnie, czy to było piątek wieczorem, na drugi dzień właśnie już przygotowałam to, wstałam i tak mi wzięło, że musiałam to zrobić, przygotowywać sobie, wierzę, że to było z ducha, aby to właśnie usiąść i to sobie tak spisać wszystko. Patrzę i nie czytam tego za każdym razem codziennie i mam takie słowo na każdy dzień, to możecie sobie dostać za darmo, pisząc sobie do na szukając boga kropka p l. Tu nie mam żadnej reklamy, nie mówię, bo wiadomo, to nie chodzi o żadną reklamę, ale wiem, że to też możecie, wiadomo, tutaj pomóc może w jakiśkolwiek sposób im, ja tam ich nie znam, ale ogólnie wiem, że to czasami czytam.
I to jest rozważanie codzienne po prostu Biblii, takie jakby, takie jakby na każdy dzień, bo czasami jest tak, że może nie macie czasu albo coś, oczywiście Biblia jest dla mnie na, na, najlepszą podstawą, ale czasami zdarzy się taki dzień, że jesteście tacy zdołowani, że wam się nic nie chce i potem bierzecie sobie albo to, albo w ogóle ogólnie sobie to bierzecie. Ja to sobie wzięłam, słuchajcie, i nie, nie uwierzycie, co było napisane w tym e, <clears throat> fragmencie. Dzień wcześniej śpiewałam Alleluja. Tego samego dnia było, czytam o weselu baranka i chwalcie, Alleluja, chwalcie Pana. I czytam lipiec dwudziesty siódmy, sobota. Jezus powróci. Czajcie to? I tutaj jest napisane. E, słowa, tak przyjdę wkrótce, tą są ostatnią obietnicą w Biblii, amen, przyjdź Panie Jezu i tak dalej, i tak dalej, że Bóg po prostu mówi, że przyjdzie, żeby go chwalić, że będą tak samo szydercy, którzy będą mówić, że gdzie jest ten Twój Bóg, gdzie jest ten Twój Jezus, który miał przyjść, gdzie to twoje pochwycenie, to i tamto. Więc to są szydercy opisani w Biblii i to przeważnie mówią chrześcijanie, co jest totalną katastrofą. I powiem Wam, dla mnie to było po prostu szokiem, bo pokazuje to dla mnie, to jest takie potwierdzenie osobiste dla mnie, które pokazało mi, że w tym momencie, zobaczcie, Alleluja śpiewają w niebie już. Ja już, słuchajcie, jestem już w niebie. Ewidentnie czuję się, co tu robię, to robię dalej swoje, pasjonuję się różnymi rzeczami, ale moje serce i mój duch już jest tam, ja się czuję, jakbym już tam była. Słuchajcie, nie wiem, jak wy tak macie, czy nie, ale ja mówię wam, od dłuższego czasu tak jest, że tak jakbym tam po prostu była. To jest dla mnie niesamowite. Jest to dla mnie yy, coś pięknego, potwierdzającego to, co robię w duchu, czyli już jestem tam, czytam, yy, śpiewam, chwalę Pana Boga i to się dzieje jako potwierdzenie tego, a ja, uwierzcie mi, nie wiedziałam, co tam będzie napisane kolejnego dnia, naprawdę. <laughs> Więc, yy, a co jeszcze najlepsze, tutaj było napisane o tym właśnie, że napisane jest yy, w drugim Piotra trzy trzy, właśnie o tym, że będą szydercy. Dzisiaj z kolei jest niedziela i czytam wczoraj też wieczorem, oglądałam dziewczynę, która mówiła o tym samym, że właśnie dodatkowo też będą szydercy, gdzie ja to wcześniej chyba komuś powiedziałam, albo też miałam taką właśnie rozmowę kilka dni temu, że właśnie ludzie teraz szydzą, no bo przecież to minęło tyle czasu, tak? Miał być pochwycenie lada dzień, a już go jeszcze go nie ma. I słuchajcie, to jest dla mnie wszystko, dla mnie to jest takie, słuchajcie, mega potwierdzające, bo to się u mnie tu właśnie wszystko dzieje. I dla mnie to jest coś pięknego, że Bóg mimo wszystko jest przy nas, mamy Go chwalić. I słuchajcie, jak nawet nie umiecie śpiewać, tylko Alleluja wystarczy. I to jest chwalcie Pana. I Alleluja, Alleluja, Alleluja. I róbmy to, chwalmy Go. I zobaczycie, jaki będzie naprawdę mega, mega odzew z góry, z nieba, że Bóg zsyła te błogosławieństwo, zsyła te po prostu Boże prowadzenie, zsyła taki pokój i im więcej przebywasz z Nim w Biblii, to jest, to, przy, to po prostu masz więcej pokoju i, i, i to wszystko jest takie piękne, cudowne. Także powiem Wam coś pięknego.
Chciałam się z wami tu, słuchajcie, tym podzielić po prostu, że ja już jestem w niebie. Ja już się czuję, jakbym była po prostu w niebie. Naprawdę, bo to, co tutaj teraz czytam, co się dzieje w Bożym takim duchowym życiu jest mega, a co dopiero będzie tam. Także to na tyle. Do usłyszenia z Bogiem. <laughs>